Brawo, Dudi, super! Brawo! Brawo! Kuba do środka! Brawo, Dudi! Brawo! Brawo, panowie! Brawo! Brawo, Lunek! Szeroko! Uważaj! Kurwa! Jest, brawy! Alek! 3 na 2! 3 na 2!
Dobre, dobre! Wybieramy krycie, panowie. Brawo! Dobrze! Brawo! Zapytaj się!
Dzień dobry, z tej strony Sebastian Kowalski, DKS Dobre Miasto. Jesteśmy świeżo po kolejnym ligowym meczu, gdzie wygraliśmy u siebie 4-1 z Łyną Sępopol. Nasza dyspozycja dzisiaj niestety daleka od oczekiwanej, ale cieszą kolejne 3 punkty, zwłaszcza że rywale w bezpośredniej walce o awans potracili punkty. Jedziemy dalej, napędzamy się, mimo tego, że nie był to nasz najlepszy mecz, mamy głowę podniesioną do góry i w kolejnych spotkaniach będziemy chcieli zdobywać kolejne punkty, żeby ten awans jak najszybciej sobie wywalczyć. Dziękuję bardzo.